W ten weekend to jest niedaleko Minehead w hrabstwie Devon, na drodze, która się nazywa Hill Road. Jest to kawałeczek od Minehead. Bardzo fajne miejsce na noc, a stamtąd już ruszymy dalej. Oczywiście namiary damy w komentarzach i w pierwszym, w opisie filmu.
Everything is gonna be alright. See the flame in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise.
Witamy i kolejny weekend, kolejny wyjazd. Teraz lecimy gdzieś na, do Devon. Jakieś ładne miejsca. Sławek już pojechał. Lecimy za nim. Ma nam przysłać pineskę, także jesteśmy gotowi. Piesio też. Także do zobaczenia na miejscu.
Everything is gonna be alright.
No i przymusowy przystanek. Musimy zresetować Webasto, bo pokazał się błąd E osiem i nie wiadomo, o co chodzi. Ale chyba Webasto będzie do wymiany, bo coś za dużo ostatnio się z tym Webastem dzieje. Jesteśmy na zjeździe w Bridgewater. Zostało nam jeszcze trzydzieści mil jazdy.
Skręć w prawo. Następnie skręć w prawo.
O, i to jest ta droga w prawo, w którą nie mamy skręcać. Tutaj skręcamy w prawo. I zobaczymy, gdzie tam ten Sławowan stoi. W prawo. Gdzie tu Sławowan jest? Tu są jakieś... To jest wojskowy teren. Dlatego jest fajnie wybetonowany właśnie. Zobaczymy, gdzie tu Sławowan stoi, bo na razie go nie widzę. O! Sławowan stoi sam.
Miejsce docelowe jest po prawej stronie.
Proszę bardzo, zobaczmy Sławowana z bliska. Już zaciągnięte rolety. Więc my musimy stanąć z jego lewej strony. O, Sławowan wyjechał. Kieruje nas jak na lotnisku. O, i już jesteśmy w gościach. Aga, Sławek.
I piesy dwa. Proszę bardzo, jeden duży, drugi mały. Królewna, nawigacja, że tak powiem. Uważaj, samochód jedzie, uważaj, zgaś światło, tu musisz skręcić w lewo. Piękny wanik mają, tutaj cały sprzęt, proszę bardzo. Teraz czekam na taki zegarek właśnie. Aga mi zamówiła, ale chyba y, łańcuchy dostaw z Chin chyba zostały zerwane, bo na razie nie przychodzi. Tak sobie rano wstaliśmy. Pogoda nie najlepsza, ale miejsce niezłe. Tam zaraz mamy zatokę. No to jest właśnie miejsce, gdzie właściwie to się rano obudziliśmy, przyjechaliśmy tam tylko i wyłącznie na noc. No i przejście z psami. Okazało się, że bardzo fajne, klimatyczne miejsce. Stara jeszcze przedwojenna stadnina koni. Te murki to jeszcze sprzed wojny, czyli z lat trzydziestych. Dlatego też został ten parking tam wybetonowany. A po drugiej stronie no bardzo piękny park, w którym można chodzić, można spotkać konie, które zresztą w nocy potrafią podejść do wana. Także popatrzcie sobie, zobaczcie chwilkę. Namiary będą oczywiście w opisie filmu.
Everything is gonna be alright. Everything's gonna be alright. Everything is gonna be alright. See the fire in your cold eyes, breaking free from the long night. Hold me close till the sunrise. Everything is gonna
Po spacerku, po śniadaniu, więc teraz udajemy się w stronę Valley Rock, ale po drodze mamy taki przystanek w miasteczku Lynton and Lynmouth. Właściwie Lynton to jedno miasteczko, a Lynmouth to drugie miasteczko.
No, są to właściwie wioski, tysiąc czterysta mieszkańców. Pomiędzy jedną a drugą wioską istnieje linia kolejowa napędzana wodą z tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. Bardzo, e, fajne miejsce. trzy pięćdziesiąt tylko bilet, jak zobaczycie później. A ciekawostką jest to, iż specjalny akt brytyjskiego parlamentu zapewnił tej kolei wieczne prawo do korzystania z wody. Z tego względu, że jest to szczególna kolejka, bo jest ona napędzana wodą. Jesteśmy w Devon na parkingu. Tam sobie zaparkowaliśmy. Duży parking. Kosztuje tutaj funta trzydzieści za godzinę. No dwie godziny kupiliśmy, bo chcemy sobie przejść tu po miasteczku, zobaczyć, jak to wygląda. Wszystko. I zobaczymy, co tu jest ciekawego, bo jak jechaliśmy, to miejscówka wyglądała bardzo ładnie. Ślicznie to wygląda, trochę szumi. Tam są takie plecy, którymi dzieci się mogą pobawić jako strażacy. A tu już mamy morze. Idziemy połazić sobie.
Płacić?
Tak, weszliśmy sobie do sklepiku takiego małego. Są takie tradycyjne wyroby cukiernicze i kornisze, które sobie bierzemy. I spróbujemy tutaj regionalnej kuchni. Pieski czekają na dworzu. Gdzie kurczak curry i lamb z miętą. Zobaczymy teraz. Jak się dokopiemy do mięsa, to zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Malutkie miasteczko położone nad samą zatoczką, ale bardzo klimatyczne. All right. Hmm. Takie pałace ludzie mają.
Przy takich wzgórzach wszystko tutaj się dzieje. Tu już zatoka. W tej chwili mamy odpływ. O, suchy dok chyba. W sensie w czasie przypływu pewnie te łódki tutaj normalnie sobie stoją. A no niestety jak jest odpływ, to takie duże różnice wody są, że, że stoją wszystkie na betonach. Ale miejsce ładne. O. A tu jest taka oryginalna kolejeczka, która wozi turystów. Jak widzimy te mostki, to jest droga piesza, którą można sobie przejść tam do góry. No ale trzy pięćdziesiąt za kolejkę naprawdę warto zapłacić. To jest to kolejka napędzana wodą. Nie wiem, jak oni to robią, ale jest to jakoś wodą napędzane. Taka gubałówka z Devon. Oj, chyba kolejka pojedzie. Tak się nazywa. Kolejeczka. I ona wciąga ludzi, bo tam jest druga część jakby tego miasteczka na samej górze. O. Drapie się na górę. Zaraz tam w połowie będzie się mijać z drugą. Dokładnie tak jak na Gubałówce. Tak wygląda tutaj to miasteczko w drugiej części, jeżeli można powiedzieć w ogóle o częściach tego miasta, bo jest bardzo malutkie. Kibelki są na parkingu, a tu jest stary kościółek. Takie fajne schody. Cyk. O, a tutaj ekspansja siostry niedźwiedziego. A tu już widzicie zdjęcia z, Lemon, z Lynton and Lynmouth wyjechaliśmy i pojechaliśmy właśnie do Valley Rock, to jest około piętnaście minut jazdy. Ale to zobaczymy w następnym odcinku.
See the flame in your cold eyes, breaking free from the